Dzień dobry, witam. Chciałbym pokazać krótką taką instrukcję Boscha Tassimo do kawiarkę do robienia kawy. Bo tam wszyscy, ktoś nagrał, że właśnie nie, jak się włącza kawę, czy ktoś chce chciał wypłukać go przed uruchomieniem, to właśnie tego chyba nie idzie. No co, pierwsze się tu otwiera, cyk. Wyciąga się kawę, bo już był używany. Wkłada się takie kawę, mleko. Tam pisze, że wstrząsnąć, zamieszać. Cyk się montuje. Tak się zamyka. Podkłada się kubek, oto taki, o, takie coś. No i tu na dole jest przycisk, się włącza na dół i będzie kawę robił. Tu jeszcze jest taka druga kontrolka, gdy braknie wody, to też pokażę. No i właśnie kijowo, że nie idzie go wypłukać na pusto. Pierwsze kawę, no to nie wiem, czy ją wylać w zlyw, czy tam ktoś to wypije, bo właśnie mnie to interesowało, pierwsze uruchomienie, a nie ma tego na filmach właśnie na YouTube i tak pierwszego chciałem filma tak dać, bo nikt o tym nie mówi, no a to nie idzie włączyć go, bo inaczej się go nie włączy, jak nie włożę kawy. Czy tam mleka, nie? No bo to jest kawa tako macchiato z mlekiem. To pierwsze mleko, później kawę, taka jeszcze jest inna, Jacobs. Ta wychodzi taniej, tylko ta już jest bez mleka, nie? No. Tu jest macchiato, tu jest mleko, to ty macchiato, a tu jest kawka, nie? Bodajże 8 sztuk w jednym jest. Tu się jeszcze leje wodę. Tam jest teraz prawie pół nalane. Daj wam pokażę, jak zrobię kawę. Jak to się otwiera i wyciąga. Trochę tam paruje, bo to tam nagrzewo to mleko, nie wiem, jak to tam działa, bo ja tam tego nie rozbieram, nie jestem tego, jakby to powiedzieć. No, laser czyto, to laser tu czyto, tutaj te piny, jaka jest kawa. Każdy kawa ma chyba tam inny pin. Kod czy pin, to tam soczy. Dobra, zrobiło mleczko. Wyciągamy teraz, cyk, otwiera się, save. Wkładamy teraz kawę. Kawy nie trzeba mieszać. Też tak wkładamy tutaj jak tak, o, tutaj jest taka dziurka. Żeby nie byle jak, bo to tam laser jest gdzieś, nie wiem, chyba tu na dole i go czyto. Dobra, zamykamy, cyk. I tak samo jak tamto, naciskamy na dół i robi teraz kawkę. Nabija tam takim, nie wiem, tam jakieś ciśnienie, sprężarka. Podobne jak tamte ekspresy do kawy, tylko tamte ekspresy jeszcze młynek miały, że mieliby tą kawę, a ten nie ma, no. Trochę to drożej wychodzi, no ale zrobi kawę. Takie dziurki są dwie po wyciągnięciu. Tu chyba ciśnie, tam wylewa. No, kawka leci. Szklankę kawy robi, normalną szklankę kawy. Jakby ktoś się pytał, ile zaś tej kawy robi, jakby ktoś się pytał, to normalna szklanka kawy robi, nie? Nie, że tam pół szklanki, czy tam jakieś mniejsze kawy, normalna kawa.
Płukać go tyż niy trzeba, bo to tam nic sie niy płuko, nic sie niy robi. O, tam psiko, do kōńca sie wypsiko. Sōm sie wyłōnczy ta dioda po chwili. O, tu sie już kawkã bierze. Miałem wam pokazać. To tyż tam sie niby można wziōńć, se zdymnōńć, tak aby sie wyciōngło i wykapać, wysuszyć. A to je tam u mie sucho po tygodniu używaniu. A i tą wodę miałem wam pokazać. Tu sie tak ôtwiero i do gōry sie pociōngło. O. Tu sōm takie o-ringi, tam dwa, to tam wchodzi i tu je jakiś tam filterek. I gdy je wody mało, tak samo pokażę, tam takŏ kōntrolka sie tam ôświeci. O, i cyk, zamyka sie i gotowe po kawie. To tyle. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam.